Dzień dobry, witam rybki <clears throat> na moim kanale. Witajcie. Słońce wchodzi do znaku raka, zaczyna wspierać trygon wody, więc sprawdźmy, co u Was. Horoskop, znaczy horoskop, Boże, to nie horoskop, czytanie obowiązuje od 22 czerwca do 23 lipca. I patrzymy, co się będzie działo. Po pierwsze, ryby robią porządki. Ryby robią porządki i uwalniają się z jakiejś sytuacji. Tak? A to, co ja tutaj widzę. Macie tak silne czytanie, nie chciałabym tutaj dużo mówić, ale jedno z najsilniejszych czytań macie tutaj. I teraz tak, ta sytuacja, w której wy jesteście, albo która może do was przyjść w tym okresie, karmiczna relacja. Karmiczna relacja i od razu mówię, nie będzie fajnie, bo to będzie niewystarczająca dla was relacja. Rozumiecie? Czyli taka lekcja. Czego to jest lekcja, tak? Tutaj co się dzieje, albo co się dzieje, albo co się zadzieje. Frustracja w związkach. Wiecie co? Jeszcze inaczej wam powiem. To jest też to, co was prześladowało. Frustracja w związkach, brak pewności siebie, samosabotaż, przywiązania jakiegoś ego, strachu, zazdrość. Mogliście mieć do czynienia z takimi partnerami. I teraz, jak klatka, ten cykl, jeżeli nie konkretna sytuacja, ona do was, załóżmy, nie przychodzi, nie przyszła, albo nie jesteście w tej sytuacji, to się uwalniacie z cyklu albo uwalniacie się z sytuacji, która jest jakimś zaklętym labiryntem. Mówi się wiosenne porządki, wy macie zdecydowanie letnie porządki. I teraz czego wy jesteście uczeni? O, Boże, od czego tu zacząć, bo to wszystko się tak ze sobą wiąże, a ja tyle bym chciała powiedzieć. Więc tak, ja opowiem najpierw o tym. Wy będziecie mieć bardzo dużo siły, bardzo dużo mocy wewnętrznej, mocy waszego serca. To jest potężna karta. A na czym polega cykl? Czy wy się wiązaliście, bo jednak rybki, w ogóle ten trygon wody, to jest wbrew pozorom trygon emocji, tak? I to są osoby, emocjonalnej. Proszę tu dobrze zrozumieć, nie chodzi mi o to, że to są osoby, które, nie wiem, nie panują nad swoimi emocjami, nie mają kontroli, czyli takiego wewnętrznego termostatu własnych emocji. Absolutnie ja nie o tym mówię. Mówię o tym, że te emocje są dla was niesłychanie ważne. Natomiast w cyklu, który ja widzę, to jest cykl wiązania się z osobami, które, zobaczcie, tu jest lód na szczycie góry lodowej, są zamknięte na emocje, stricte logiczne, chyba na zasadzie przeciwieństwa się przyciągają. To jest facet, który ci powie, ja nie obchodzę walentynek, bo to jest jakieś w ogóle dziwne, komercyjne święto. To jest symbol naukowca, który myśli systemem takim bardzo zero-jedynkowym. Generalnie osoba zimna, osoba chłodna, osoba logiczna. Pytanie, czy to jest dobry partner dla ryb? Takie przyciąganie się po takiej silnej opozycji. Co więcej, słuchajcie, jest karta przodków. Jest karta przodków. I karta przodków mówi o tym, że już wcześniej były dokonywane takie wybory lodowe. Rozumiecie? Jest karta bramy do pokonania. Żebyście nie siedzieli wy w tym żywiole wodnym, wy ryby, żebyście nie siedzieli z takim wzrokiem, tylko nauczyli się dokonywać właściwych wyborów. Nie było tych wyborów w przeszłości waszej, ale raczej uważam, że nie tyle waszej, co waszych przodków, w waszym drzewie genealogicznym, czyli kobiety niezwykle empatyczne, ciepłe, dobre, miłe, uśmiechnięte, służące innym radą, pomocą, z niesamowitą intuicją, wiązały się po prostu z facetami, którzy to, co mieli w zasadzie do zaoferowania, to zimny miecz. Kiepsko, co? Tak to nie brzmi w ogóle, nie? I ten, o, klatka, odcinanie się, taki labirynt, wiecie o co chodzi, nie? W labiryncie cudzych myśli. Głowa myśli, serce wie. Wy jesteście teraz sercem, macie potężną moc daną wam po to, żeby zamknąć ten cykl. Ok? I to, czego wy się uczycie, to są zdrowe wybory. Dokonuj zdrowych wyborów w życiu i w miłości.
Miłość własna, tak jakby self-care. Miłość własna, opiekowanie się sobą, zadbanie o siebie, tak? To jest dla was bardzo ważne teraz. Tu jeszcze karty podpowiadają, że girl talk, czyli rozmowy z przyjaciółkami, czas z przyjaciółmi, szczęśliwy singiel, który ma zabawę, którym having fun, czyli który się bawi. I teraz na co wy macie zwrócić uwagę? Zobaczcie, wy macie przyciągać podobne osoby, honeybee. Macie przyciągać jak pszczółka, tak? Inne pszczółki, a nie tu po prostu lodowe krainy. Po co wam to? Wam jest potrzebny ktoś z otwartym sercem i tutaj jest dla was też taka sugestia. Wy musicie zapanować. Nie będzie to trudne, bo macie potężną siłę. Wy musicie zapanować sami nad sobą i okiełznać te schematy. To jest karta karmiczna w ogóle. Koło fortuny. Potężne macie czytanie, bo macie bardzo silne karty arkana wielkie. Aż trzy. I zobaczcie, że pod nim to jest zawsze nauczyciel, nie? Na przykład dobry psycholog, dobry coach, a jakieś informacje na ten temat. Zobaczcie, tu jest... O Jezus, same dwójki. Same dwójki, wybory, wybory w związkach. Wam wychodzą związki. Jakoś naiwnie dokonywane. Boże, całą historię opowiem, ale tak ciągnę te karty, Boże. Jeszcze co? Z manipulatorami? Po których wy później dochodziliście do siebie w czwórce mieczy? To jest wasz diabeł. To jest wasz diabeł, ten mak nie jest przyjazny. To jest osoba, bardzo teraz mi się nie podoba ten król mieczy przy karmicznych relacjach. Jaki widzę schemat? Widzę schemat wiązania się z osobami, które są logiczne, ale też które są manipulujące. I kiedy mówi się o narcyzmie, kiedy mówi się o tych wszystkich psychopatach, socjopatach, mówi się, że oni nie mają empatii. <coughs> Wiecie co? Oni nie mają empatii, natomiast oni bardzo dobrze wyczuwają empatów i bardzo dobrze potrafią się poruszać logicznie. Oni to robią logicznie, bo oni nie mają do tego dostępu. W jakby systemie wartości takich osób, w empatii cudzej, oni się bardzo dobrze poruszają. Wielu z nich się bardzo dobrze porusza. Na czym to polega? Wyobraźcie sobie, że my siedzimy naprzeciwko siebie, pijemy kawkę i sobie rozmawiamy we dwoje i jest fajnie, jest fajny przepływ energii, emocji, z serca do serca, śmiejemy się razem i tak dalej. Ale jest zdrowo. I teraz wy macie osobę, która myśli naprzeciwko siebie potem na tej kawce, już innej kawce, która myśli logicznie. Ona nie rozmawia z wami, ona was rozpracowuje. Ok? Ja zawsze mówię moim dziewczynom, które są empatkami, a ryby bardzo często są, o tym, że chlapią językiem, szlag mnie trafia. Poznają faceta i chlapią językiem na prawo i lewo, zapraszają do domu czy coś takiego. Otóż ostrzegam, że w przypadku takiego wczesnego poznania, kiedy jeszcze nie mamy dość zaufania do tej osoby, kiedy jeszcze dość dobrze tej osoby nie, jakby to powiedzieć, ta osoba nie zdążyła jeszcze tego naszego zaufania wzbudzić, to ja bym bardzo prosiła, że po pierwsze, kiedy siedzi naprzeciwko ciebie taki cudowny komputer, który cię rozpracowuje, jak on by cię rozpracowywał? To są karmiczne relacje, nie? I teraz, jak on by cię rozpracowywał? On chce się wstrzelić w to, czego ty pragniesz. Ok? Więc on chce poznać twoje pragnienia, twoje marzenia, ponieważ ta osoba ma zamknięte serce, ma wielki mózg i małe serce, to ta osoba nie potrafi tym z poziomu serca działać. W związku z czym jego mózg potrzebuje informacji. Potrzebuje zebrać o tobie informacje. I jeżeli ty powiesz, że marzysz o małym białym domku, dwójce dzieci, to ten mózg jego, aha, tu, okej, no to może podjadę z nią, pokażę jej jakąś ziemię, że na przykład chciałbym kupić i tak dalej. Rozumiesz, o co mi chodzi? Ja daję oczywiście tylko przykład. Staram się mówić obrazowo i w sposób najprostszy, bo to jest najlepsze. I ta osoba, jeżeli nie dostarczysz jej odpowiednich danych, tak, o sobie od razu, I tutaj nie mówię o zdrowych osobach, bo też chcę być dobrze zrozumiana. To ta osoba nie będzie wiedziała, jak się z tobą poruszać i będzie popełniać błędy. I wtedy możesz zobaczyć czerwone flagi u manipulanta. Rozumiesz? Ale to, czego się nie robi, nie dostarcza się dużo informacji o sobie. Teraz, zapraszanie do domu. Skąd ja o tym wiem? Moje przyjaciółki, które są na portalach randkowych, kiedyś się spotkałyśmy przy jakiejś kawce i one mówią: słuchaj, to jest niesamowite, jak oni szybko pchają się do domu. Wejście do twojego domu jest udzieleniem informacji o tobie. Nie tylko o twojej zasobności, <clears throat> przepraszam, stanie posiadania i tak dalej. Jeżeli mówimy o manipulantach, on przejrzy książki, jakie czytasz, muzykę, jaką słuchasz, bo on potrzebuje informacji. I pierwsze, co będzie chciał wywołać, to to, że spotkałaś idealnego partnera. Więc zobaczy, że na przykład słuchasz jakiejś tam muzyki, no to później on tą muzykę włączy w samochodzie, kiedy będziecie gdzieś tam się przemieszczać, u siebie w samochodzie. Rozumiesz, żebyś ty miała to wrażenie, to jest jak zasysanie ciebie, że o Boże, to jest to, naprawdę lubisz tę piosenkę. Rozumiesz, o co chodzi? Twój dom dostarcza bardzo dużo informacji. Jeżeli mi nie wierzysz, to chcę ci powiedzieć, że w tajnych służbach są osoby, które są szkolone do tego, żeby wejść do pomieszczenia i w maksymalnie krótkim czasie zapamiętać wszystkie szczegóły, które się w nim znajdują. Czyli na przykład potem ta osoba podaje się za kuriera, który wchodzi do domu dostarczyć paczkę. Ile może zobaczyć, tyle może zobaczyć, ale bardzo szybko zapamiętuje te szczegóły. Manipulant chce przekraczać granice i chce otworzyć twój system protect yourself. Tak jakbyś był komputerem, to on chce, była komputerem, to on chce twój antywirus zlikwidować. On jest sam jak wirus. I on będzie próbował cię pootwierać na pewnych poziomach. On to może zrobić wtedy, kiedy ma dość informacji. Także bardzo proszę nie zwierzać się nowo poznanym osobom, nie mówić za dużo o jakichś swoich przeżyciach też z domu rodzinnego, nie żalić się, bo takie osoby są bardzo biegłe i takie osoby wielokrotnie bardzo dobrze może nie znają, ale interesują się psychologią, czyli jak czytają wiele książek na ten temat i tak dalej.
Ja kiedyś u typowego takiego właśnie narcyza manipulanta zobaczyłam książkę o kobietach, psychologiczną, jak uwodzić kobiety, czego pragną kobiety. I mówię, ale po co ci to? Rozumiecie, o co chodzi? Ale po co ci to? Więc te osoby, uwierzcie mi, no, potrafią być bardzo spektakularne. Ja mówię o tym, bo zobaczyłam karty pod tym. Czyli być może gdzieś tam w poprzednich wcieleniach, w różnych takich historiach, w drzewie genealogicznym miałyście takie przypadki, że wy po prostu, były takie historie, że wy po prostu gdzieś utykałyście w tym, gdzieś przyciągałyście takich ludzi. I teraz coś wam powiem. Jest fajna, pozytywna informacja z tej karty, chociaż ten misiek jest totalnie zamarznięty. To jest szaman. To jest intuicja, to jest szaman. A wy macie niesłychanie dużo siły, będziecie mieć na ten czas od wszechświata. I możecie sobie spokojnie poprzez tą pracę wewnętrzną zakończyć ten cykl tych karmicznych rewelacji, które nigdy i tak was nie satysfakcjonowały, uwolnić się z tej klatki, odciąć się od osoby, z którą jesteście, jeśli to jest taka osoba, wyjść z zaklętego labiryntu i zrobić po prostu porządki i wyrwać się na wolność. Możecie jak najbardziej, tylko tutaj jest takie ostrzeżenie, no przypadkiem nie wracaj, nie? Jeśli kończysz taki związek, bo to jest wasze zadanie na ten czas. Narzędzia macie. Macie potężną siłę i macie koło fortuny. Ja wiem, że jest to karta karmiczna, ale z drugiej strony, jak przejmiecie ster i dopuścicie nieco logiki do tego swojego odium ryb, ogromnej wrażliwości, takiego współodczuwania. Jeżeli wy troszeczkę zrobicie krok w drugą stronę i sami przejmiecie tę energię logiki, czyli na zasadzie facet pokazuje, ja użyłam tego przykładu, go dokończę. Facet pokazuje wam ziemię, bo tam wy chcecie mały biały domek, dwójkę dzieci. Ok? I on was wiezie i mówi, wiesz, tu mi się podoba, tu jest ziemia na sprzedaż, myślę o tym, żeby ją kupić.
I wy nagle zaczynacie zadawać tak zwane niewygodne pytania, czego dziewczyny bardzo nie lubią robić na randkach, a ja kocham. Na przykład, dobrze, ale jaki masz plan na zakup tej ziemi? Chcesz wziąć kredyt, czy masz może oszczędności? Czy po prostu chcesz gdzieś pożyczyć pieniądze od rodziny? A ile ta ziemia kosztuje? Czy rozmawiałeś już z właścicielem? Czy rozmawiałeś z geologiem i na przykład badałeś tą ziemię? Czy to, no nie wiem, na przykład nie są tereny podmokłe, tak? Czy jesteś w stanie zarobić tyle, żeby na przykład spłacać ratę w banku, tak? I tak dalej, i tak dalej. Czyli bardzo konkretne pytania, jak ta osoba ma zamiar do tego dojść. I dlaczego ja o tym mówię? Dlatego o tym mówię, że był taki przypadek wśród moich znajomych, że właśnie pan pokazywał ziemię, mówił bardzo pięknie, obrazowo i kolorowo, tak pięknie opisywał, jak on tu będzie stawiał dom, natomiast okazało się, że po pierwsze jego absolutnie na to nie stać, a po drugie on ma nawet problemy w pracy, żeby wypłacono mu jego wypłatę. Tak? Nigdy do zakupu tej ziemi nie doszło, bo oczywiście mówię, ja nie mówię o przypadkach osób zupełnie normalnych, tak, które na przykład potrafią udzielić odpowiedzi na takie pytanie, no wezmę kredyt, ale mam dobry zawód, dobrą pracę, myślę, że będzie okej, może mi trochę pomoże rodzina, czy tam na przykład sprzedam mieszkanie, bo mam duże, na razie kupię kawalerka, te pieniądze zainwestuję, czy coś tam, wiecie, o co mi chodzi. Dobrze by było, żebyście zaczęli się trochę przyglądać światu poprzez fakty. Zimne po prostu fakty. I to będzie wtedy pozytywny wydźwięk tej karty i przerwanie tego cyklu. Być może jesteście z taką osobą już w karmicznej relacji. Być może taka relacja się pojawi. Być może nie jest to relacja miłosna, tylko jest to relacja na przykład rodzinna albo w pracy. Ale macie możliwość właśnie zakończenia tego i cudownego wybicia się na niepodległość, wyrwania się na wolność. Czyli rybki robią porządki. Jeśli, jeszcze raz powtarzam, jeżeli taka osoba się nie pojawi, to jest to sygnał, że jesteście nadal w tym cyklu, jest to sygnał do posprzątania cyklu, bo on nie musi się przejawić fizycznie, tak? Jest to sygnał do po prostu pewnego przełamania cyklu wiązania się z facetami nieczułymi, bądź manipulującymi, bądź facetami po prostu zimnymi, kiedy wy macie serce na dłoni. I to jest najważniejsze. Ty musisz tutaj mniej współodczuwania, a bardziej, i wtedy ta karta pomoże, bo ona nie będzie symbolizować tego gościa, tylko będzie symbolizować ciebie. Lekki wychył w stronę tej właśnie logiki, nie płynięcia takiego mocnego z emocjami, tylko pozwolisz sobie na to, żeby twoje dotychczasowe emocjonalne wybory również były wyborami, za którymi idzie logika. I powiem ci coś, przestaniesz przyciągać wtedy takich ludzi, bo tacy ludzie, jeśli to są manipulatorzy, to oni szukają empatów. Jeżeli ty robisz wychył w stronę logiki, to nie będą już tak zainteresowani. Bo dla ciebie bardzo ważne jest to, żebyś w tym momencie, rybki kochane, żebyście nauczyły się dokonywać zdrowych wyborów dla siebie w miłości i w życiu. Czyli gdzieś te wybory nie były do końca fajne i borykaliście się z takimi problemami, a tymczasem wy powinniście spotykać ludzi na swoim poziomie. Jest szansa na to, słońce wchodzi do znaku raka i jak najbardziej jest szansa na to. Przejrzyjcie też historie rodzinne, czy kobiety nie wybierały takich mężczyzn właśnie zimnych, opornych. Niekoniecznie muszą być to manipulanci, ale ludzie, którzy nie potrafili, mężowie, dziadkowie, pradziadkowie, oni nie potrafili współdziałać z tymi kobietami z pozycji serca. Tylko jak kiedyś w reklamie jednej chyba z sieci komórkowych, mózg i serce. A dlaczego to rozdzielać? Bo dobry związek jest wtedy, kiedy współdziała jedno i drugie. Ja rozumiem, że mój partner ma jakieś tam drobne wady, ale z pozycji serca też potrafimy się porozumieć, tak? Nie ma nigdy tak, że my znajdziemy ideał, bo my sami nie jesteśmy idealni, ale działa to w miarę zdrowo. Jeżeli ktoś pływa w różowej chmurze i uważa, że będzie żyli długo i szczęśliwie i nigdy nie będzie w związku waszym wspólnym niczego do przepracowania, do porozmawiania, gorszych dni, jakichś sprzeczek, to jest w błędzie. Nie ma ideałów. Natomiast jeżeli jest to zdrowe, tak, i wam obojgu jest ze sobą miło, przyjemnie i ten bilans i tak jest dodatni, to to jest to. A tutaj są sytuacje niewystarczające.
Tak? Jest frustracja w związkach. Mieliście, będziecie mieć albo miały kobiety w waszych pokoleniach taką brak pewności siebie. Dlaczego brak pewności siebie? Dlaczego gloryfikowane są osoby, które idą mózgowo przez życie? Bo co, bo taki mamy system? Kiedyś w dawnych plemionach nie szło się w ten sposób. I to jeszcze kiedy się dociera do plemion w Afryce, dociera się do plemion w... To kapitalizm dużo, dużo takich rzeczy zrobił. Kiedy dociera się do plemion aborygenów w Australii, tam są całkiem inne zasady. Też Beata Pawlikowska o tym mówi. W jaki sposób się pewne rzeczy załatwia, na przykład w plemieniu, kiedy ktoś zrobił coś złego. Naprawdę fajne, cenne informacje. I możecie teraz złamać ten cykl. Czy on się zamanifestuje fizycznie, taka osoba się pojawi? Nie jestem wam w stanie udzielić informacji. Czy takie osoby się pojawiały w waszym życiu? Tak, a jeśli nie w waszym życiu, to jest to jakiś błąd z przeszłości przodków. Natomiast jest to do naprawienia, bo ten przodek jest szamanem, więc ma niesamowitą intuicję, wy to odziedziczyliście. I tutaj jest kwestia zajrzenia w siebie i dokonywania fajnych, mądrych wyborów i spotykania ludzi na waszym poziomie. Nie jest ktoś na waszym poziomie, dziękuję, do widzenia. Ale się nagadałam, długi film wam nakręciłam, 26 minut. Kochane rybki, buziaki dla was. Trzymajcie się, pływajcie, bo woda coraz już cieplejsza w jeziorach, w morzu już też się nagrzewa. I co? Letnie porządki. Jeśli się Wam podobało, to poproszę o lajki, subskrypcje, komentarze. Buziaki dla Was. Trzymajcie się, pa!